Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Z Maryją, Matką Jezusa, jesteśmy w Betlejem. Czytamy Ewangelię świętego Łukasza i zadziwiamy się tym, co się wydarzyło. Ten uroczysty dzień jest radosnym obwieszczeniem dobrej woli Boga względem nas, ludzi. Myślimy, jak to możliwe, by ten, co jest odwiecznym Bogiem, wszedł w ograniczenia ludzkiego życia. Oto Bóg w małym Jezusie pokazuje, do czego zdolna jest prawdziwa miłość. Jej nic nie ogranicza. Weźmy za swoje słowa świętej Anieli z Foligno, niezwykłej świętej, nawróconej w czterdziestym roku życia po latach trwania w wielkim grzechu. Wołajmy z nią o miłości, której nikt nie może pojąć, o miłości, nad którą nie ma większej miłości. Mój Bóg stał się człowiekiem, by mnie uczynić Bogiem. O miłości najgłębsza, zniszczyłaś siebie, by mnie uczynić. Maryjo, czuwaj nad tym, by Twój Syn, ilekroć pragnie narodzić się w stajni naszego serca, zawsze zastał tam Twoje niepokalane ramiona. Niech osłaniają Go i zabezpieczą przed brudem mej duszy. Czekałaś w Betlejem na przyjęcie Boga, oczekuj i w mojej duszy, aby nigdy Boże Narodzenie nie dopełniło się we mnie bez Ciebie. To z kolei modlitwa prymasa Wyszyńskiego. Ona wszystko nam wyjaśnia. Prowadzi nas do przeżywania tajemnicy narodzenia Jezusa z Jego matką, bez Maryi, bez jej bliskości. Nie zrozumiemy i nie przeżyjemy w pełni bliskości Dzieciątka Jezus. Rozważajmy dziś nasz różaniec w jego radosnej tajemnicy Bożego Narodzenia. Trzeba, byśmy byli prawdziwie wdzięczni, że Pan nie wzgardził naszym ludzkim istnieniem i sam stał się człowiekiem. Ratujący mnie człowieka Bóg jest nie tylko przy mnie, ale jest we mnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my Odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się
za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinie
śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.